Wizyta Nancy Pelosi na Tajwanie pociągnęła za sobą największą eskalację napięć między Stanami Zjednoczonymi a Chinami od lat. Z czego wynika tak ostra, a może wręcz histeryczna reakcja Pekinu obejmująca groźbę użycia siły i demonstracje militarne? Zapraszam na materiał. Partnerem programu Polityka Zagraniczna jest X T B, polski broker o globalnym zasięgu, w ofercie którego znajdziecie ponad pięć tysięcy czterysta różnych instrumentów finansowych. W X T B inwestowanie w prawdziwe akcje spółek z całego świata oraz fundusze E T F do kwoty stu tysięcy euro obrotu miesięcznie odbywa się bez prowizji. Rejestrując się do X T B za pomocą linku w opisie, wspierasz rozwój kanału. Wiem, że ta kwestia pojawiała się już na kanale, ale szczególnie teraz warto jeszcze raz zadać sobie pytanie, dlaczego akurat Tajwan wywołuje w Chinach tak wielkie emocje? Co takiego jest w tej wyspie, że Pekin właściwie groził wojną w odpowiedzi na wizytę amerykańskiego polityka? Chińska Republika Ludowa jest państwem powstałym w wyniku komunistycznej rewolucji, na czele której stał Mao Zedong. Wojna domowa w Chinach trwała od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku z przerwą na inwazję Japonii, kiedy to strony wewnątrz chińskiego konfliktu wspólnie walczyły z zewnętrznym wrogiem. Siły komunistyczne o władzę w Chinach rywalizowały z Kuomintangiem, na czele którego stał Chiang Kai-shek. By nie wchodzić w bardzo skomplikowane dzieje Chin w tamtym czasie zbyt głęboko, skupmy się na tym, co najważniejsze. Po zakończeniu drugiej wojny światowej komuniści zaczęli mieć przewagę w wojnie domowej, aż w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Mao proklamował powstanie Chińskiej Republiki Ludowej. Chiang Kai-shek z kolei uciekł na Tajwan. Ustanowił Tajpej tymczasową stolicą całych Chin i nie przestawał rościć sobie prawa do rządzenia całym państwem. Pamiętajmy, że mówimy o warunkach zimnowojennych, kiedy Amerykanie, szczególnie w pierwszych dekadach po zakończeniu drugiej wojny światowej, zagrożenie widzieli w komunistycznej ideologii. Chiny i Związek Radziecki to w ich oczach ten sam front, Sino-Sowiet Bloc. To zmieniło się dopiero w czasie prezydentury Nixona, o czym więcej tutaj. W każdym razie Stany Zjednoczone nie uznawały Chińskiej Republiki Ludowej aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Do tego momentu oficjalnie w oczach Waszyngtonu Chinami był Tajwan. Co więcej, to rząd w Tajpej reprezentował Chiny na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Teraz na ten obraz należy nałożyć politykę jednych Chin i zupełnie inną pozycję Pekinu na świecie dziś niż w latach siedemdziesiątych. Polityka jednych Chin polega na tym, że dane państwo może uznawać tylko jedno chińskie państwo. Innymi słowy, jeśli jakaś stolica oficjalnie uzna, że Tajwan jest państwem, będzie to oznaczało zerwanie relacji z Chińską Republiką Ludową. Dlatego też Tajwan jako państwo, czyli Republikę Chińską, uznaje tylko czternaście państw na świecie.
Jednoczenie ziem chińskich dla władz w Pekinie jest jednym ze zdecydowanie najważniejszych celów politycznych, mających w symboliczny sposób kończyć okres dominacji zewnętrznych sił nad państwem środka. Ziem chińskich rozumianych szeroko, bo Tajwan był miejscem, gdzie przez całe stulecia żyli aborygeni, ale to dla dwudziestopierwszowiecznej dynamiki politycznej ma już małe znaczenie. W ostatnim czasie Chińska Republika Ludowa coraz bardziej dosadnie mówi o konieczności reunifikacji z Tajwanem, czyli w praktyce o przejęciu politycznej kontroli nad wyspą. Tajwan z perspektywy Pekinu to zbuntowana chińska prowincja. Ale przyjmowanie wyłącznie chińskiej optyki nie da pełnego obrazu. Jak to wygląda z perspektywy Stanów Zjednoczonych? Waszyngton, nie uznając oficjalnie Tajwanu od momentu uznania Chińskiej Republiki Ludowej, jednocześnie utrzymuje z wyspiarzami intensywne kontakty handlowe. Tajwan to prawdziwa potęga w produkcji półprzewodników. No ale od bliskich relacji handlowych do ewentualnej wojny w obronie wyspy jest przecież bardzo daleko. Amerykanie długo w tej sferze zachowywali strategiczną niejednoznaczność, aż w końcu Joe Biden powiedział to.
Are you willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that?
Yes.
You are.
That's the commitment we made. That's the commitment we made. We are not, look, here's the situation. We agree with the one China policy. We've signed on to it and all the attendant agreements made from there. But the idea that that it can be taken by force, just taken by force, is just not, is just not appropriate. It will dislocate the entire region and be another action similar to what happened in, in, uh, in Ukraine. And so it's a, it's a burden that is even stronger.
I w tym momencie niejednoznaczność została rozwiana, choć chyba tylko na chwilę. Członkowie administracji prezydenta są bardziej skłonni mówić o wspieraniu prawa Tajwanu do samoobrony. Zresztą można było zaobserwować tarcia w Waszyngtonie, jeśli chodzi o optykę na wizytę Pelosi. Ale wypowiedź Bidena to coś, czego nie można przeoczyć. Skąd taka postawa Stanów Zjednoczonych akurat teraz? Z tego samego powodu, dla którego Amerykanie wspierają Ukrainę w walce z Rosją i dobrze to wybrzmiało w wypowiedzi Bidena. Chodzi o zasady. Waszyngton chce dać do zrozumienia, że będzie bronił zasad systemu międzynarodowego, któremu patronuje. Dość oczywistą prawdą na temat reguł i praw jest to, że jeśli za ich łamanie nie grożą sankcje, jakieś kary, to znacznie większa pokusa, by je łamać. W stosunkach międzynarodowych nie ma oczywiście bezstronnej policji pilnującej porządku. By utrzymać system, Amerykanie muszą pokazywać gotowość do jego utrzymywania. Wspieranie słabszej demokracji przed zakusami autorytarnej potęgi chcącej zmiany systemowych zasad to dziś polityka Stanów Zjednoczonych wobec Tajwanu i wobec Chin. Opisując kwestię Tajwanu wyłącznie z perspektywy walki mocarstw, łatwo zgubić coś niezwykle istotnego, czyli co o tym wszystkim myślą mieszkańcy Tajwanu, jak widzą swoją przyszłość. Wyspę zamieszkuje ponad dwadzieścia trzy miliony osób żyjących w demokracji o P K B na głowę wielokrotnie wyższym niż w Chinach.
Badania pokazują dużą świadomość delikatnej sytuacji, w której znajduje się Tajwan. Otóż zaledwie nieco ponad pięć procent badanych chciałoby ogłoszenia niepodległości tak szybko jak to możliwe, a tylko nieco ponad jeden procent chciałby szybkiego wcielenia do Chin. Zdecydowana większość mieszkańców chce zachowania statusu, jaki wyspa ma dziś na zawsze, bądź odłożenia decyzji na później, bo niejasna sytuacja polityczno-dyplomatyczna nie przeszkadzała do tej pory w tym, aby się bogacić i rozwijać. Mieszkańcy wyspy zdają się mieć świadomość, że każda próba zakłócenia tego stanu może zburzyć warunki, które pozwoliły na osiągnięcie wysokiego standardu życia. Choć większość badanych w każdej grupie wiekowej przyznaje, że ich kultura jest podobna do chińskiej, to jednak bardzo duży odsetek, szczególnie młodych, negatywnie ocenia władze z Pekinu. Wracając do Chińskiej Republiki Ludowej, ta udowadniała już, że jeśli chodzi o Tajwan, jest w stanie zachowywać się w sposób zdecydowany i z perspektywy zachodniej wręcz nieracjonalny. Wystarczyła zapowiedź, że na Litwie powstanie oficjalne przedstawicielstwo Tajwanu, by Pekin wstrzymał część pociągów towarowych na trasie Chiny-Litwa, zamknął linie kredytowe dla litewskich firm czy wprowadził różne ograniczenia w eksporcie. Tym samym poważnie zaszkodził relacjom z Unią Europejską, która jest dla Chin ważnym partnerem handlowym. Relacje między Chinami a Stanami Zjednoczonymi bez wątpienia pogarszają się bardzo szybko, o czym świadczą między innymi plany mocnego uderzenia w niezwykle czułe gospodarczo miejsce, czyli w dostęp do technologii. Zdaniem agencji Bloomberg Amerykanie chcą rozszerzyć restrykcje dotyczące sprzedaży chipów. Administracja Bidena koncentruje się na osłabieniu wysiłków Chińskiej Republiki Ludowej na rzecz produkcji zaawansowanych półprzewodników w celu zaradzenia poważnym zagrożeniom bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych, twierdzi amerykański Departament Handlu. Amerykanie naciskają na sojuszników, między innymi na Japończyków czy Holendrów, by przyłączyli się do tych działań. Zatem spłycanie zaogniającej się sytuacji między Ameryką a Chinami wyłącznie do wizyty Nancy Pelosi nie ma sensu. To rywalizacja dziś odbywająca się przede wszystkim na polu gospodarczym i technologicznym. Nie zmienia to jednak faktu, że to właśnie wizyta osiemdziesięciodwuletniej spikerki Izby Reprezentantów doprowadziła do największej eskalacji od lat. Rzeczywiście wizyta na takim szczeblu to duża rzecz i zmiana amerykańskiej polityki wpisująca się w to, co o Tajwanie mówił Biden. Ostatnia wizyta również spikera Izby, Newta Gingricha, odbyła się ćwierć wieku temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Warto zwrócić uwagę na to, że zaledwie tydzień temu odbyła się rozmowa na najwyższym z możliwych szczebli. Rozmawiali ze sobą Biden i Xi Jinping, a w oficjalnym amerykańskim komunikacie przeczytamy. W sprawie Tajwanu prezydent Biden podkreślał, że polityka Stanów Zjednoczonych nie uległa zmianie i że Stany Zjednoczone zdecydowanie sprzeciwiają się jednostronnym wysiłkom zmierzającym do zmiany status quo lub podważania pokoju i stabilności w cieśninie tajwańskiej. Ten komunikat płynie z Waszyngtonu do Pekinu właściwie nieustannie, ale mimo amerykańskiego uspokajania Chiny w ostatnich dniach demonstrowały oburzenie. Od czasu rozmowy prezydentów sprawy nieco wymknęły się spod kontroli. Chiński minister spraw zagranicznych mówił, że to igranie z ogniem, które skończy się dla igrających tragicznie. Minister obrony mówił z kolei, że Armia Ludowo-Wyzwoleńcza nie będzie tolerować żadnych ruchów w stronę niepodległości Tajwanu, ani ingerencji sił zewnętrznych i zdecydowanie powstrzyma takie próby.
To tylko dwa z bardzo wielu głosów płynących z Pekinu, które w ostry sposób zniechęcały Amerykanów. Do słów dołożono działania takie jak ruchy wojsk, demonstracje siły militarnej. I teraz, by zrozumieć, w jakiej sytuacji znalazły się dwa największe dziś światowe mocarstwa, warto porównać obserwowane wydarzenia do gry w tchórza. Wyobraźcie sobie, że dwie osoby wsiadają do samochodów i z dużą prędkością jadą naprzeciwko siebie. Ten, kto pierwszy zahamuje lub zjedzie z trasy, jest tchórzem i przegrywa. Ten, który skręci, ratuje życie, ale traci prestiż. Jadący do końca prosto nie tylko wygrywa, ale też zyskuje prestiż. Jeśli jednak obydwaj zdecydują się jechać do końca, zginą. Nie wygrywa nikt. Właśnie w takiej sytuacji w pewnym momencie znaleźli się Amerykanie i Chińczycy. Amerykanie nie mogli ustąpić ze względu na chińskie groźby. Nikt nie będzie przecież dyktował mocarstwu, z kim może, a z kim nie może spotkać się jego przedstawiciel. Ustąpienie byłoby utratą twarzy. Tak samo Chińczycy. W pewnym momencie była to już kwestia prestiżu. Po użyciu takiego języka nie mogło odbyć się bez choćby jakiejś demonstracji militarnej. Jak zapewne doskonale wiecie, Nancy Pelosi odwiedziła Tajwan, a Chiny zapowiedziały ćwiczenia militarne z użyciem ostrej amunicji naruszające wody terytorialne Tajwanu. Myślę, że ważne jest to, by zauważyć, że to nie pierwszy taki kryzys. Pierwsze dwa to odległe lata pięćdziesiąte, a ostatni trzeci to lata dziewięćdziesiąte, dokładnie dziewięćdziesiąty piąty i dziewięćdziesiąty szósty rok. Chińczycy strzelali rakietami, bo nie podobało im się to, że na wyspie przeprowadzono wybory demokratyczne. Chiny dziś są postawione pod ścianą, a właściwie same się tam postawiły przez nieproporcjonalnie agresywną retorykę. Amerykanie powiedzieli sprawdzam. Doszło do symbolicznej wizyty spikerki Izby Reprezentantów Tajpej, ale jednocześnie Waszyngton zapewnia, że nie ma żadnego zamiaru odchodzić od polityki jednych Chin. Pekin, by zachować wiarygodność, musi co najmniej doprowadzić do takiej sytuacji, w której każda kolejna delegacja wysokiego szczebla, planując wyjazd na Tajwan, zastanowi się siedem razy, zanim wsiądzie do samolotu. No i jest jeszcze jedna perspektywa, którą warto brać pod uwagę. Jesienią tego roku odbędzie się najważniejsze polityczne wydarzenie w Chinach w ostatnich latach. Co pięć lat dochodzi do zjazdu Komunistycznej Partii Chin, na którym podejmowane są kluczowe decyzje, również te dotyczące przywództwa. Utrata twarzy i prestiżu teraz jest wyjątkowo kosztowna. Między demonstracją siły, potęgi militarnej i determinacji, a niemocy czy wręcz śmieszności, będzie teraz cienka granica percepcji społeczności międzynarodowej i chińskiej opinii publicznej. Tajwan to dla Chin sprawa najwyższej wagi ze względów historycznych, prestiżowych i politycznych, zarówno na forum międzynarodowym, jak i wewnętrznym. Wizyta Nancy Pelosi na wyspie, którą rozpatrywać trzeba w kontekście stale zaostrzającej się polityki Stanów Zjednoczonych wobec Chin, jest wydarzeniem istotnym, ale jednocześnie nie przynoszącym formalnych zmian w stosunku U S A do polityki jednych Chin.
Ameryka nie uznaje i nie ma zamiaru uznawać Tajwanu, co nie oznacza, że nie będzie go wspierać. Chiny, by zachować wiarygodność, w najbliższych dniach i tygodniach będą się zachowywać w sposób demonstracyjnie agresywny. Będą naruszać przestrzeń powietrzną, testować rakiety, siać strach i propagandę w sferze informacyjnej. To sytuacja w oczywisty sposób niebezpieczna, sytuacja, w której łatwo o nawet nieplanowaną eskalację. Jednocześnie histeria, jaką w Chinach wzbudziło lądowanie samolotu z odpowiedniczką polskiego marszałka Sejmu, grożenie użyciem siły i dramatyczne komunikaty propagandowe już teraz wpływają na wizerunek Chin na świecie. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Wielkie dzięki za to, że wspieracie rozwój kanału Polityka Zagraniczna. Ten program nie mógłby istnieć bez Was. Do zobaczenia.